Cześć, tu Zakręcona w mini ogrodzie. Chciałabym Wam przedstawić wiśnię ozdobną, kolumnową. Nazywa się Amanogawa i dlatego ją pokazuję teraz, bo chciałabym Wam za miesiąc pokazać Wam, jak kwitnie. Bardzo pięknie obsypana jest kwiatem i ta wiśnia bardzo nadaje się właśnie do mini ogrodów, bo jej pokrój jest kolumnowy. Specjalnie ją tu posadziłam, bo jak widzicie, mam tutaj przejście i inne drzewka, tak jak migdałki lub inne jakieś rajskie jabłuszka, to by po prostu mi za bardzo nachodziły na ścieżkę i nie mogłabym przejść, bo to jest dosyć wąsko. I ta bardzo dobrze się, mam nadzieję, sprawdzi. W zeszłym roku posadziłam, więc w tym roku będzie mi dopiero kwitła. Pączki widać puszcza, więc przezimowała ładnie. Więc do zobaczenia za miesiąc. Cześć. Minął miesiąc. Jest końcówka kwietnia. Tak jak obiecałam, pokazuję Wam wiśnię japońską, Amanogawę, jak zakwitła. Jeszcze nie całkiem. Ma pąki, ale już się nie mogłam doczekać, żeby Wam pokazać, jak się obsypała kwiatem. Mhm. Tu u góry jeszcze będą kwiaty. I w takim zwartym pokroju kolumnowym rośnie. No. Pięknie. Nadaje się właśnie do, tak jak mówiłam wcześniej, do małych ogródków. Ona urośnie dosyć wysoko, ale można zawsze ją przyciąć, żeby nie rosła zbyt wysoko. Ona jest o zwartym, takim kolumnowym pokroju.